Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać. Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja.
Pan Jezus zmartwychwstał, alleluja. Witajcie w tym nowym czasie. Nowym, bo wielkanocnym, bo paschalnym, ale już nie takim nowym, bo ten sposób komunikowania się i kontaktowania, spotykania z Wami poprzez słówka już trochę poznaliśmy wcześniej. Dzisiaj postanowiłam kontynuować to nasze wzajemne towarzyszenie. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić taką refleksją nad słowem, które w ostatnim czasie tak bardzo mówi nam właśnie o zmartwychwstaniu. To, co mnie bardzo dotyka i skupia uwagę ostatnio, to grób. Grób, do którego przychodzą kobiety wczesnym rankiem w niedzielę. Grób, przy którym spotykają też anioła. I kiedy czytam to słowo właśnie u Mateusza, i jest mowa, kiedy kobiety na słowa anioła od tego grobu się oddalają, nie szukają dłużej Jezusa w grobie, wtedy go właśnie podczas drogi od grobu spotykają. I kiedy myślę o grobie, mam skojarzenie z wszystkimi moimi, naszymi ludzkimi upadkami, śmierciami, z jakąś pustką, nicością, z przegraną, z klęską. I dzisiaj to słowo mówi do mnie, że jeśli zostawię ten mój grób, zostawię te moje upadki, przestanę w końcu rozdrapywać, czy mówiąc bardzo kolokwialnie, grzebać w tym, co stare, rozpamiętywać moje klęski, moje porażki, to, co mi nie wyszło, a spojrzę w drugą stronę, spojrzę na Jezusa, to tak naprawdę wtedy dopiero będę wolna. Wtedy dopiero spotkam zmartwychwstałego. Życzę Wam, moi drodzy, dzisiaj, byśmy mimo tego czasu, mimo czasu, kiedy słyszymy wciąż o beznadziei, o pesymizmie, o jakiejś nostalgii, o rozpamiętywaniu, byśmy dzisiaj spojrzeli z nadzieją, byśmy odwrócili wzrok od grobu, a skierowali go w odwrotną stronę, ku życiu, ku życiu, które przynosi nam Pan Jezus, Jezus, który zmartwychwstał. Niech zmartwychwstały króluje w waszej codzienności. Niech tę codzienność przemienia. Dobrego dnia.
Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać.